Witajcie, kochani, w plebiscycie Muzyczne Wyzwanie Chrumasa w ramach programu dla szkół. Gotowi? No to zaczynamy!
Przed tym mikrofonem i na tej scenie stanęło sześć zespołów, mnóstwo fantastycznych dzieciaków z całej Polski.
Dzieciaki, które grają na różnych instrumentach, śpiewają, komponują, tworzą utwory i mają szansę wygenerować swoją autorską pierwszą piosenkę.
Na początku był stres, ale później, kiedy okazało się, że wszystko idzie spokojnie, możemy powtarzać, nie ma żadnego ograniczenia wielkiego czasowego, to odrobinę mi ulżyło, a później, kiedy zaczęliśmy, to totalnie stres poleciał wraz z, wraz z wiatrem.
Bardzo się ekscytowałam, bo to jest do Warszawy, jechaliśmy pierwszy raz w życiu, pierwszy raz w telewizji będę, w T V P, to takie uczucie, że babcia mnie zobaczy, ciocia mnie zobaczy i cała reszta rodziny mnie zobaczy.
I to już wszystko na dziś w plebiscycie Muzyczne Wyzwanie Chrumasa, realizowanym w ramach programu dla szkół. Do zobaczenia w kolejnym odcinku!